Witam was w dzisiejszym odcinku z Pokemonów, czyli pierwszej przygody Nuzlocke. I ściszymy chyba do zera. Tak jak mówiłem w odcinku z, z Minecrafta, boję się, że któryś z tych pięciu fajnych Pokemonów padnie. Podekspiłem poki i teraz trzeba oczywiście zrobić Pani Beck na level dwudziestym pierwszym, typ, typ kamienny lub ziemny, nie wiem. Zobaczcie, ma nawet spoko speeda, jak na Pokemona zimnego. Życie nawet nie będziemy komentować. Z atakami Rock Tomb, Scratch, Dig i Magnitude. Wiem, że źle to czytam pewnie wszystko, ale wybaczcie, wybaczcie. Dobra. Pani Płomyczek, czyli nasz starter, nasza starterka. Typ ognisty, level trzydziesty trzeci. Y, ma sporo na przykład y, też speeda. No, życie, ej, życie ma dobre. Do, do, to jest dobry Pokémon. Abilitka Blaze. Y, ruchy Ember, Metal Claw, Mega Punch i Scratch. Dobra. Kolejny Pokémon to Zack, czy nasz Drowzee. Typ psychiczny. Yy, ma na przykład dobry spec def. Poza tym nic. Wybaczcie. Ciosy Headbutt, Hypnosis, Drake Enter. Drake Ether? No chyba. I Confusion. Wy, wybaczcie, ja naprawdę jestem, da, ja naprawdę mam downa w tym, jak, jak mówić ruchy. Nasz John Cena! Tu, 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 tu. Widzicie, podekspiłem go o dwa levele. No, trochę mało życia ma, zostało mu. Ma nawet... Ej, zobaczymy, kto ma większy atak. A John Cena ma znacznie większy atak, ale to John Cena jednak. Z ruchami Low Kick, Leer, Focus Energy, wybaczcie, bo nie wiedziałem, jak to przeczytać. Karate Chop, wybaczcie, też nie wiedziałem, jak to przeczytać. Jestem downem. Dobra, następny Pokémon to na Emila, pani Emilka, tak. Ruch na ruchy tego, typ yy, roślinno-trujący.
Tak, dwa na, taki dwa na dziesięć. dwa na dziesięć naprawdę. Ma dobre, spec atak ma dobre. Ma dobre spec ataki tutaj. Z ruchami A, Absorb, Ancient, Poison Powder, Bullet Seed. Też takie trochę nie, nie za fajne ruchy. Ale cóż. Nie wiem, czy ostatnio to skończyliśmy. Najwyraźniej tak, skoro walczymy z tym trenerem. Tylko kto jest na pierwszym miejscu? Chyba pani Beck. Kurde. Czy Beck wytrzyma? Geodude. A taki sam poziom. No to myślę, że Magnetoniem możemy uderzyć. Dziewiątka, ale to ja atakuję? Czy on? Mam nadzieję, że ja. Pani Beck, kurde, nie będzie się walić z jakimiś Geodudami. Geodude? Po co komu Geodude? Nie zmieniałem Pokemona, kurde. Pani Beck tutaj jednak będzie kosić. O, znów ten sam. <laughs> Jak miło. Piątka tym razem. Ja wierzę w panią Beck. Hmm, dobra, nie. Co on da? Osiem! Nie, pani Beck. Pani Beck! Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, kurwa, kurwa! I to była ósemka. Na początku mi pada Pokémon! Serio? Ja pierdolę. Wiedziałem, że ktoś mi padnie. Tylko nie wiedziałem kto. Pani Beck już dwa razy od śmierci się uwolniła, ale za trzecim razem to coś musiało ją zabić. W sumie nie to zabiłem prawie przy dwóch innych razach, ale... Gla, nie mam ochoty cię oglądać nawet. Padnij, proszę. Było do trzech razy sztuka. Niestety. Mam dość, mam dość.
Tu nic nie ma. No nie! Coś tam w Pokedexie gada. Nie chcę st- ja chcę stąd wyjść już. Kolejny Charizard umarł przez tego debila. Kurde. Slowpoke. Dobra, Slowpoke'a się nie boimy, ale kurde. Pani Beck, Pani Beck. Czemu to akurat ona? Czemu nie na przykład, nie wiem. Nie wiem, kto by mógł paść zamiast niej. Kto by mógł paść zamiast pani Milki? No znaczy zamiast pani Beck. No chyba tylko John Cena, bo już się do niego nie przywiązałem aż tak. Jakby to był mniejszy magnitude. Może ósemka albo nie wiem, siódemka, to bym raczej przeżył. Cholera. Myślałem, że to wystarczy, ale kurde. <sighs> A mówiłem w filmie z Minecrafta, że czuję, że jakiś Pokémon mi padnie. Niestety padł. Nie. No. Wybaczcie, ale ja nie wytrzymam psychicznie. Ten odcinek to jest dla mnie za dużo. Kurde. Trzy slowpoki. Dobra już. Nie wytrzymam, nie, nie wytrzymam. Nie wiem, co robić. Dobra, zabity. Twoje Pokémon, twoje slowpoki poszły spać. To na zawsze. Proszę, żeby to już było wyjście. Jest, można je ominąć. Manki, weź wypierdalaj. Nasze też. Trucizną na ryj. Ładnie, Amir, ładnie.
Morderco! Ale pani Beck, ona miała niedługo ewoluować. Już widziałem ten Magnetus dziewięć. Już się bałem. Już myślałem, że znowu zostanie, nie wiem, mało życia. Ale tym razem nie zostało nic. Ku... Czemu pani Beck nie mogła, nie wiem, mocniejszym walnąć, tylko za pięć. No kurde, jeszcze walczę z jakimś dzikim Zubatem. Dobrze, że nie trafiasz, śmieciu. Dobra, dawaj mi to. Perła, no dzięki. Czy będę musiał z tą dziewczyną walczyć, Jezu. Mam cię już. Nie pokazuj mi się na oczy. Jezu, ja nie chcę z tobą walczyć. Ja chcę z tego stąd wyjść. Miał. Jak ten miał zginie. To za każdym razem jak będę widział Diglett, to będzie mi się przypominać pani Beck. <sighs> Dednijcie wszyscy. Ten gaz mi nic nie zrobi, prawda? No, ma się szczęście. Pani Emila jest odporna na wszystko. W końcu pani Emila, ona się nie da. Ale kurde, nadal nie mogę w to uwierzyć, że pani Beck akurat musiała paść. Kurde, co ja teraz na ciebie dam? Kolejna śmierć, w której żałuję. Dobra, Embery miał. Proszę, już chcę wyjść z tej, z tej głupiej jaskini. Chcę już stąd wyjść. Proszę. Dobra, dzięki za hajs. Tak w ogóle to spadaj. No nie, no mam dość tych Pokemonów. Jeszcze subaty.
Jest wyjście chyba. Kurde, nie bak. Chcę iść. Chcę stąd wyjść. Nie chcesz tu być. Wyjście. Road dziesięć. Czy my na Road dziesięć coś złapaliśmy? Czy to jest Lavender Town? O nie. Nie, nie idziemy tu. Tu raczej też nie. Wszędzie tu są trenerzy. Czy da się tu zrobić podwójną walkę? No nie! Wybaczcie widzowie, że tak kombinuję, ale nie chcę już tu, nie chcę już z nikim walczyć. Bynajmniej nie z jakimiś Geodudami, ani nic. Pani Emilka już zbliża się do poziomu tego Charmandera. Znaczy, pani Płomyczek. Jakiego Charmandera? Jak, jak pani Płomyczek już jest Charmeleonem. Wybaczcie, jest przerwa chwilowa. Już jestem z powrotem. Pani Emilce fajnie nawet staty rosną. Glaverer. Kurde. Absorb, zniszcz go. Większa forma tego śmiecia. Geoduda. O tak. Padłeś. Czy... E. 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 Czy muszę iść... Muszę przejść przez tych trenerów. Noż kurwa.
Dobra, pójdziemy do Lavender Town i zakończymy odcinek, bo nie mam już nerwów. Bullet Seed. Skończę to pro... No kurde, jeszcze mało efektywnie. Umrzyj. O nie! Sim, no szkurwo ty. No i śpi. Uśpij mnie. Statusy walone. Już czekajcie, kurde, za chwilę. Znowu przerwę. Już wstałem do żywych. Już jesteśmy, już tutaj ciśniemy. Zniszczyć ją. Dziękuję. Slippery. Hm. Mega Punch. Co? Ember. Wykończ ją. Dziękuję wszystkim, którzy to oglądali. Śmierć. Pani Beck zostanie oddana na, na liderce, do której pójdziemy w następnym odcinku. Tym razem żegnam się już ja. Ja jestem Konor. To były moje po-, dwa martwe Pokemony, które i tak dzisiaj szły ze mną jeszcze. Czyli Puszek i pani Beck, która umarła dzisiaj, na początku tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Na razie, do zobaczenia i cześć.